Po wstępnych oględzinach jednak tego nie będę łatał, tej dziury, ponieważ już nasza folia jest dosyć mocno poprzecierana. Już się nie opłaca jej łatać. Wyjmiemy tą folię na zewnątrz. Nie zauważyłem, że w dzisiejszym filmie pomógł mi pan Paweł. Generalnie co ja tutaj zrobiłem? Ogólnie to skleiłem folię. Oczywiście nie unikłem błędów. Gdzieś mi się tutaj przepaliła delikatnie. Ale trudno, już tak będzie. Mogłem tutaj jeszcze łatkę nakleić. Już tak będzie.
Złoty kolor jest nieprzypadkowy. To jest w ramach podziękowań za 100 subskrypcji. A farbę i tak miałem. Pozostała mi z jesieni. Po naprawie nagrobku. Musiałem odmalować krzyżyki na złoto. Miałem całą puszkę. Generalnie tak, jak sklejam. Zaczynam od jednej strony, naciągam na drugą stronę, przytrzymuję, uważam, żeby się nie przerwała folia gorąca. Potem zgrzewam dół. Tu muszę zrobić taki kołnierz, bo te moje brameczki są troszkę wyższe, żeby wpuszczać zwierzątka. One są po prostu już tak wyćwiczone, że one mi się wślizgują pod folią. Nie chcę, żeby mi tunelu foliowego, żeby mi tunel foliowy rwały. Co tu jeszcze? Na co trzeba uważać? Po co ta gazeta została? Ta gazeta i tak rozmoknie. Ta gazeta się wtopiła w plastik. Można kombinować, zrywając w odpowiedniej temperaturze, ale ja jednak bym wolał, żeby dla mnie zawsze tutaj temperatura już była taka zimna. Wtedy zrywam gazetę, a te paprochy, które pozostawały, ja po prostu rozmoczę deszcz. Jeżeli by mi to przeszkadzało, to mogę to po prostu namoczyć i delikatnie szczotką ten papier zmyć. Co tu jeszcze? Poprzeczkę, którą tutaj dałem, ma za zadanie wzmocnienie całej rurki, bo tutaj już na dole jest ta rurka dosyć mocno zżarta przez korozję. Dwie warstwy farby zastosowałem. Szary podkład ich. Generalnie pałąki, szczyty powinno się bardziej malować na kolor biały. To troszkę wydłuży żywotność folii, bo mniej będzie się po prostu przepalać na łączeniach. Myślę, że źle nie wyszło gospodarskim sposobem. Przyznam Wam się, że ogólnie żelazkiem zwykłym domowym zgrzewałem pierwszy raz, bo z reguły, <laughs> bo w większości do pracy zaprzęgam do pracy ten oto ekwikup czasu, który pożyczył mi kolega. Już tego nie produkują, on ma mniejszą moc, bo to jest około 100-watowe żelazko i troszkę lepiej, troszkę mniejsze prawdopodobieństwo jest, że przepalę nim dziurę.
Jeżeli bym zgrzewał folię bezpośrednio, bez izolacji żelazka gazetą, no to wiadomo, żelazko już bym zepsuł na pierwszym zgrzewie. Co tu jeszcze? Oczywiście tutaj zastosowałem izolację od deski. Deska jest pod spodem, żeby nam się nie wychładzało, żeby całą temperaturę zatrzymać między materiałem a gazetą. To wzmocnienie jeszcze będzie miało za zadanie, żeby mi ta folia nie wibrowała na wietrze, troszkę zawsze będzie ciszej na podwórku. Wietrzne dni. Oczywiście tutaj nakleiłem na środku taką łatę, która będzie wzmacniać całą konstrukcję. Generalnie zgrzewając folię można robić cuda. Plus jest taki przy zgrzewaniu, że na pewno żadnego gwoździa nie zgubimy. Jestem przekonany, że zgrzewanie ma o wiele bardziej większą efektywność niż spinki. Spinki trzymają tylko w jednym miejscu, a zgrzew trzyma po całości. I teraz tak. Kiedy wycinam folię, zawsze się staram, żeby większa była zakładka. Czym większa zakładka, tym mniejsze naprężenie jest w tym miejscu. I dłużej, dłużej nam będzie tutaj się nie przecierała folia. Co to jeszcze? Nic trudnego. Jak na pierwszy raz zwykłym żelazkiem, nie moim profesjonalnym, jest, mi się wydaje, git. Ocencie sami. Złoty kolor specjalnie dla Was w podziękowaniach. Myślę, że na 1000 subskrypcji rzucę Wam film, jak robię własnoręcznie tunel foliowy po kosztach. Zachęcam do subskrypcji, do zalajkowania. Zostaw komentarz.